Któż jak Bóg? W szóstym dniu nowenny modlimy się za kuszonych, dręczonych i zniewolonych przez złego ducha. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W księdze Daniela czytamy: Jednak anioł pański zstąpił do pieca wraz z Azariaszem i jego towarzyszami i usunął płomień ognia z pieca, sprowadzając do środka pieca jakby orzeźwiający powiew wiatru, także ogień nie dosięgnął ich wcale, nie sprawił im bólu, ani nie wyrządził krzywdy. W dobie kultury, która z egzorcyzmów uczyniła temat fabuły horrorów i filmów, wśród ludzi pojawia się niepokój o wpływ zła na ich codzienność. Wielu zadaje sobie pytanie, czy jestem pod wpływem złego, a może jestem opętany? Przykład trzech młodzieńców z Księgi Daniela pokazuje, że kogo strzeże Boży Anioł, ten może spać spokojnie, bo żadne zło nie wyrządzi mu krzywdy. Choćby piec nieprzyjaciela rozpalony był do czerwoności, to nas ogarnie jedynie lekki powiew wiatru, który orzeźwi naszą duszę. Wmawianie sobie, że zły rządzi w moim życiu mimo skuteczności sakramentów i modlitwy, zakrawa o grzech rozpaczy w sprawach zbawienia. My należymy do Chrystusa, a Chrystus do Boga. Jesteśmy tylko Jego własnością. Anioł posłany do pieca to znak, że kto w świecie duchowym opowiedział się za dobrem, ten nawet w największych kłopotach nie będzie pozbawiony Bożej opieki. Bać mogą się jedynie ci, którzy ufność pokładają we własnych siłach lub zło uważają za dobro. Jeszcze raz to podkreślę, zło nas nie dosięgnie, my bezwzględnie należymy do Chrystusa. Na koniec oddajmy wszystkie nasze intencje w akcie zawierzenia. O wielki Książę Niebieski, najwierniejszy stróżu Kościoła, święty Michale Archaniele, oto my, chociaż bardzo niegodni Twojego oblicza, jednak ufni w Twoją dobroć, powodowani potężnym wpływem Twoich modlitw i licznymi Twymi dobrodziejstwami, stajemy przed Tobą w towarzystwie naszych aniołów stróżów i w obecności wszystkich aniołów niebieskich, których bierzemy za świadków naszego nabożeństwa ku Tobie. Ciebie dziś obieramy za naszego szczególnego obrońcę i orędownika. Postanawiamy sobie mocno czcić Cię zawsze i usilnie szerzyć Twoją cześć. Bądź naszą mocą przez całe życie, abyśmy nigdy nie obrazili Pana Boga myślą, słowem lub uczynkiem.
Broń nas przeciw wszelkim pokusom szatańskim, głównie przeciw tym, które atakują wiarę i czystość, a w godzinę śmierci uproś pokój duszy i zaprowadź do Ojczyzny wiecznej. Amen.